Proste, proste imię. Jedna chwila i dwa tysiące złotych, proszę Państwa. No, zobaczymy, kto zabiera te pieniądze, bo jesteśmy dosłownie na dwadzieścia centymetrów przed metą. Czy w tej chwili dobiegnie tutaj dobry, yy, dobiegnie zwycięzca? dwa tysiące złotych. Pierwsza duża nagroda w dzisiejszym programie. Rozdałam po pięćdziesiąt złotych osobom za odpowiedzi Leonia, Iga, Aniela, Regina. Proszę Państwa, ale ciągle czekam na strzał w dziesiątkę. Na strzał w dwa tysiące złotych. Jest jeszcze... I uwaga, cisza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, trzymam za pana kciuki. Słucham.
Ela.
Prawie dobrze. Prawie dobrze. Wygrywa pan pięćdziesiąt złotych. Prawie dobrze. Cieszę się, że ktoś w końcu posłuchał tutaj mojego krzyku. <laughs> Proszę Państwa, pan bardzo dobrze próbował, bo rzeczywiście proste imię. Proszę Państwa, tej szansy mogło nie być. Tej dogrywki mogło nie być. Pan, który przed chwilą podał odpowiedź Ela, mógł zabrać dwa tysiące złotych. Teraz pytanie, czy ktoś z Państwa myślał o innym imieniu? Czy ktoś z Państwa myślał o innym, prostym imieniu, które można znaleźć wśród tych dziesięciu liter? Tej dogrywki mogło nie być. Pan zamiast Ela mógł powiedzieć inne, to drugie proste imię i zabrać dwa tysiące złotych. Czy ktoś z Państwa ma tę odpowiedź? Czy ktoś z Państwa miał odpowiedź inną niż Ela? Nie Ela, nie Ania, inne proste imię z tych dziesięciu liter? Gdzie? W którym miejscu? Dwa tysiące złotych, proszę Państwa. Ostateczna dogrywka. Mam nadzieję, że w tej chwili czekamy dosłownie na połączenie od wielkiego zwycięzcy. Nie Ela, nie Ania. W takim razie jaka odpowiedź? Nie myślcie, nie myślcie o imionach typu Pelagia, Leonia, Regina. Uwaga, dzień dobry.
Halo.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
No, ja w napięciu czekam na odpowiedź.
Ola.
Ola. pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych. Czy ktoś myślał o innej odpowiedzi? No, proszę Państwa, nie ukrywam, że troszeczkę jestem zasmucona. Dobrze, też proste, bardzo dobrze. No, nie jestem zasmucona Pani odpowiedzią, bo ona jest jak najbardziej w dobrym kierunku. Ola, Ela, Ania. Proszę Państwa, jeżeli ktoś myślał o innym imieniu, to ma w tym momencie pięć ostatnich chwil. Pięć ostatnich chwil na podanie odpowiedzi, dobrze?
Kończymy. Proszę Państwa, próbujemy zakończyć tę grę. No już od jakichś dziesięciu minut ja próbuję ją zakończyć. Dostajecie Państwo nagrody z pocieszenia po pięćdziesiąt złotych, ale kto weźmie dwa tysiące? Kto ma jeszcze inną odpowiedź? Proszę Państwa, jest jeszcze jedno proste imię wśród tych dziesięciu liter. To nie jest imię Ola, Ela, Iga, ani Ania. Na pewno nie myślcie o imionach typu Pelagia, Leonia, Aniela czy Regina. One są zbyt, zbyt rzadko występujące, zbyt skomplikowane, zbyt trudne. Proste imię, jeszcze jedno, na pewno ktoś wśród tych dziesięciu liter widzi. Proszę Państwa, to jest kolejna dogrywka. Widzicie, że za każdym razem zaciskam kciuki i mam nadzieję, że to będzie to. Dwie chwile, ostatnia szansa i ostatnia, prawdopodobnie ostatnia próba. Proszę Państwa, czy ktoś z Was widzi jeszcze, to jeszcze jedno imię, proste imię wśród tych dziesięciu liter? Kto mi je poda? dwa tysiące złotych i za chwileczkę wszystko będzie jasne, mam nadzieję. Aha, wykręcamy, gwiazdka siedem trzy dziewięć zero. Jeśli ktoś ma odpowiedź, dobrze? Jeszcze jedno proste imię. zero siedem zero cztery. Jest, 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 jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trzymam kciuki za panią. Bardzo proszę o odpowiedź. Jaka jest odpowiedź?
Renia.
Renia. Renia, no tak, no to jest jakby zdrobnienie od Renata, tak? Można ułożyć, ale pięćdziesiąt złotych pani płacę za Renię. Proszę Państwa, bardziej podobały mi się imiona Ola, Ela, Ania, Ola, Ela, Ania, Renia. Jest tu w tym odrobinka kombinacji już, prawda? Jest odrobinka kombinacji. Dobrze, proszę Państwa, ostatnia chwila, mamy właściwie zero czasu z tego, co widzę. dwa tysiące złotych ciągle jeszcze do wzięcia i wymienione już chyba wszystkie imiona, które były możliwe, poza jednym, poza tym najważniejszym. Jeszcze raz powtarzam, dobrze? Proszę, posłuchajcie mnie uważnie. Powtórzę wszystkie imiona, które były. Ania, Pelagia, Leon, Leonia, Iga, Aniela, Regina, te moje ulubione Ela, Ola, no i tutaj to ostatnie Renia, które już jest znowu odejściem od tego dobrego nurtu Ola, Ela, Ania.
Proszę Państwa, no, błyskawiczna dogrywka. Ja w tej chwili muszę usłyszeć odpowiedź. Naprawdę czas tej zagadki skończył się piętnaście minut temu. Także jestem w poważnym niedoczasie. Proszę Państwa, uwaga. To co? Czy ktoś miał inny pomysł na inne łatwe imię? Kochani? O, ja już serce mi bije strasznie. <laughs> Zaraz zobaczymy. dwa tysiące złotych i myślę, że to jest koniec zabawy z tą grą. Uwaga. Uwaga, czy mamy gracza? Aha, czy ktoś próbuje, czy, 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 czy nie ma już pomysłu? Proszę Państwa. No. dwa tysiące złotych, ostatnia dogrywka. Uwaga, dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę o odpowiedź.
Halo?
Odpowiedź.
Ym, będzie to Ala?
Ala.
Ala?
Mogłaby być Ala. Jaka odpowiedź? Jeszcze raz, bo słabo panią słyszymy.
Ala? Czy to będzie Ala?
No nie. No nie, pięćdziesiąt złotych pani płacę. No kochani. Dobra, patrzcie, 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 dobrze, bardzo proszę o uwagę. Proszę Państwa. O, o, o. Szukamy, dobrze? Patrzcie. dziesięć liter. Zacznijcie od O. Aha. Aha, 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 aha. Proszę Państwa, to imię się samo czyta. Jeśli zaczniecie od O, to imię w pewnym sensie się samo czyta. Proszę Państwa, był tutaj strzał w dziewięć i pół. Ja, mi później opadły ręce, bo się pojawiła Renia zamiast dobrego strzału. Strzał w dziewięć i pół to była Ola. Ola, kochani, kończymy, kończymy i to szybciutko. Ola, Ola to był strzał w dziewięć i pół. Proszę Państwa, Ola, no to jest bardziej zdrobnienie od Aleksandra. Może też być o, tak poważnie brzmi. O, Piękne imię, bardziej tak z rosyjska trochę powiewa, nie? Piękne imię, proste, klasyczne imię, zaczynające się na O. Nie Ola. Ola to był strzał w dziewięć i pół. Jest taka pisarka, jest pisarka, Tokarczuk na nazwisko ma. Pani Tokarczuk, jak ma na imię? Czy ktoś z Państwa mniej więcej tam kojarzy taką współczesną literaturę? Tokarczuk. Takie imię bardziej rosyjskie według mnie. No mi się kojarzy z rosyjską baletnicą. <laughs> O, o, dobrze, proszę Państwa. Yy, spróbujmy, spróbujmy. Trzy tysiące złotych. Ogłaszam. Trzy tysiące złotych i trzy ostatnie chwile, dobrze? Trzy ostatnie chwile. Tokarczuk, pisarka. Czy ktoś z Państwa słyszał nazwisko Tokarczuk? A czy ktoś kojarzy imię, które z tym nazwiskiem jest, no, połączone? Trzy tysiące złotych dla znawców współczesnej literatury polskiej. O, pierwsza litera. O, pierwsza litera. Znajdziecie Państwo to imię wśród tych dziesięciu liter. O, hmm, hmm, hmm. No i słucham. Proszę Państwa, trzy tysiące złotych, ale naprawdę musimy kończyć. Zapraszam serdecznie. Zaczyna się od O. Dobrze, ja już myślę, że zdejmuję kopertę, bo w tym momencie czekam już na naprawdę ostatecznego zwycięzcę. Proszę Państwa, pięknie bawiliście się. Pięknie, dobrze, bardzo dobrze te odpowiedzi podawaliście. Natomiast nadszedł czas ukoronowania tej zagadki. Kto zabierze trzy tysiące złotych? Kochani, Tokarczuk, Tokarczuk, pisarka, pisarka. Tokarczuk. O, aż dziw bierze, że tego imienia jeszcze dzisiaj nie usłyszałam, bo proszę Państwa, jak się spojrzy na tą piramidkę i na te litery, to imię w pewnym sensie samo się czyta, naprawdę. Trzy tysiące złotych, czy ktoś z Was kojarzy? O, uwaga, ostatnia szansa. Proszę Państwa, czekam na ostatni telefon. Słuchajcie, ym, dorzucam jeszcze do nagrody. Tysiąc złotych dorzucam do nagrody, czyli uwaga, uwaga, walczycie Państwo o cztery tysiące złotych. Żarty się kończą, prawda? To nie jest pięćset złotych, to nie jest nawet tysiąc złotych. Walczycie Państwo o cztery tysiące złotych. No, być może imiona, nie wiem, Ela, Ania, Ala, rzeczywiście może bardziej polskie, no bo takiego pochodzenia może polskiego bardziej, ale to imię jest, powinno być znane, naprawdę znane. O, Chociażby dowodem na to Tokarczuk, prawda? Ja wiem, że nie, nie wszyscy się, nie wiem, tak bardzo interesują współczesną polską literaturą, ale proszę Państwa, no może jest akurat przed telewizorem ktoś, kto gdzieś tam coś słyszał, czy czytał książkę. Proszę Państwa, cztery tysiące złotych, ale wykręcamy numer w tym momencie, dobrze? Uwaga. Komóreczki, jeżeli ktoś wie, tylko jeżeli ktoś wie, dobrze? Gwiazdka siedem trzy dziewięć zero. Państwo z telefonów stacjonarnych dogońcie zero siedem zero cztery trzy zero cztery trzy dziewięć zero. Czekamy na wielkiego zwycięzcę. Na kogoś, kto da nam lekcję polskiej współczesnej literatury. Pisarka Tokarczuk, nazwisko, a imię, które wiąże się z tym nazwiskiem, możecie Państwo znaleźć wśród tych dziesięciu liter w tej piramidce. Powiem więcej, ono prawie że się samo czyta. O, hmm, hmm, hmm. Proszę Państwa, czy ktoś wykręcał numer razem ze mną? Czy jest ktoś, kto to skojarzył w tej chwili wszystkie fakty, literaturę, Tokarczuk, imię, balerinę rosyjską? Uwaga, proszę Państwa, nie przejdziemy dalej, dopóki tej zagadki ktoś mi nie zakończy. cztery tysiące złotych. Spróbujcie zakończyć ją w tej chwili, bo zostanie nam jeszcze czas na rozegranie paru zagadek. Także zapraszam szybciutko. Do dzieła, proszę Państwa, kończymy. Po prostu kończymy. Potrzebuję w tej chwili jednego telefonu ze strzałem w dziesiątkę. Strzał w dziesiątkę to cztery tysiące złotych. Ola to był strzał w dziewięć i pół, to już powiedziałam. Ola to był strzał w dziewięć i pół. Proszę Państwa, reżyser krzyczy na mnie, Anna, musimy kończyć. W tej chwili tę grę, to była tylko rozgrzewka. Zobacz, do czego żeś doszła. No wiem, doszłam do troszeczkę dużej nagrody, ale chyba Państwo nie macie nic przeciwko temu. Proszę Państwa, rozdajemy dzisiaj pieniądze, bo wczoraj nie było programu, także mamy naprawdę nadwyżki. Mamy jeszcze sporo kasy na dzisiejszy program, także bardzo proszę, rozwiążcie tę zagadkę i lecimy dalej. Ile osób wygrało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem osób w dzisiejszym programie już wygrało. Czekam na dziewiątą, za to, no, bardzo ważną. cztery tysiące złotych. Dziewiąty zwycięzca dzisiaj wygrywa cztery tysiące złotych. Przypomnijcie sobie, przypomnijcie sobie, może to się komuś skojarzy. Tokarczuk o... Tokarczuk. To nie są najłatwiejsze książki. Przyznaję, że to nie jest taka literatura dla wszystkich.
Ale imię i nazwisko, może się Państwu z tym nazwiskiem skojarzy imię. Ono się czyta z tej piramidy. Czy jest chociaż jedna osoba, która może gdzieś widziała książkę pani Tokarczuk, czy kojarzy cokolwiek? Proszę Państwa. Moi drodzy, ja tu mam niezłe parcie z reżyserki, że ta zagadka musi być w tej chwili skończona.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Czas minął.
Tak, no ja wiem, że czas minął, <laughs> ale nie ma siły, nie wyjdę ze studia w tej chwili. A no, na dodatek nie zakończę też zagadki bez zwycięzcy, bo to naprawdę w tym momencie byłoby niewskazane. Proszę Państwa, może nawet ktoś z Was tak ma na imię. Może siedzi przed telewizorem teraz pani, która ma tak na imię. Klasyczne, proste. Dwa. Naprawdę, bardzo Państwa proszę o pełną mobilizację w tej chwili. Jeżeli ktoś oczywiście wie. Ja wiem, że te imiona Ela, Ala, Ania są takie prostsze, jeszcze łatwiejsze. To jest troszeczkę bardziej, no nie wiem jak to powiedzieć, klasyczne, troszeczkę bardziej wyszukane, ale znane, proszę Państwa, każdy zna to imię, każdy zna to imię. Jeden. Ostatnia chwila. Zaraz, czy ja mówiłam dwa? Dobrze, dwa. Cztery tysiące złotych. Dziewiąty zwycięzca. O Tokarczuk. Kochani, na pewno jest przed telewizorem w tej chwili ktoś, kto albo czytał, albo widział, albo ma w domu książkę Tokarczuk o... Proszę Państwa, w tym momencie to imię jest warte cztery tysiące złotych. Kto wie? No, wybraliśmy, szczerze mówiąc, nie najłatwiejszą podpowiedź. I być może to jest powód, że jeszcze nie słyszę odpowiedzi, ale nie będę Państwu ułatwiać. Tokarczuk o... Dobra, jeden. Jeden. Ostatnia chwila. Raz.
Ja nie mówiłam, że będzie, że Państwu podam odpowiedź jak na dłoni. No, troszeczkę musicie tutaj ruszyć głową. cztery tysiące złotych to jest bardzo dużo pieniędzy i mimo tego, że mamy wysoki budżet na dzisiejszy program, no nie mogę, nie mogę Państwu podać żadnej z pozostałych liter. Nie podam, także nie czekajcie na to, dobrze? Jeśli ktoś wie, to naprawdę proszę o telefon w tej chwili. Proszę Państwa, naprawdę musimy kończyć tę zagadkę i to natychmiast. O właśnie. No to ładnie się zapędziliśmy troszeczkę w kozi róg. Proszę Państwa, dobrze, no to powiedzmy sobie w takim razie szczerze. Um, Imię, które jest w tej kopercie, zaczynające się na O, imię słynnej polskiej pisarki współczesnej, pani Tokarczuk, jest w tym momencie ostatnią szansą w naszym dzisiejszym spotkaniu do wygrania naprawdę dużych pieniędzy. cztery tysiące złotych. Kończymy program. Kończymy program, proszę Państwa. Ci z Was, którzy nie wiedzą, mają dzisiaj lekcję współczesnej polskiej literatury. I może zachęci to Państwa do przejrzenia książki. Natomiast jeżeli ktoś wie, jeżeli ktoś w jakiś sposób, czy dzięki tej podpowiedzi, czy po prostu wynalazł to imię z piramidy, zapraszam w tym momencie do studia. Tylko kochani, uprzedzam, bez strzałów na ślepo, dobrze? Nie próbujcie wymyślać jakiegoś imienia, jeżeli rzeczywiście nie macie dobrego strzału, bo nie będziemy mieli czasu na dogrywkę. Od momentu, kiedy pojawi się napis koniec programu, mam czas na jednego ostatniego gracza. Także ostatnia szansa dla jednej osoby. Szansa na cztery tysiące złotych. Wygrało dzisiaj już osiem osób. Dziewiąty gracz, no, pobije ich wszystkich. cztery tysiące złotych i to jest naprawdę ostatni moment, żeby spróbować wziąć udział w dzisiejszym programie. Proszę Państwa, zapraszam tylko te osoby, które na pewno wiedzą, dobrze? Bez strzałów na ślepo, bardzo proszę. Także tylko te osoby, które wiedzą, zapraszam w tej chwili do telefonów. Walczycie o cztery tysiące. Wykręćmy razem numer. Spróbujmy, dobrze? Spróbujmy. Komórki, ja dyktuję. Gwiazdka siedem trzy dziewięć zero i telefony stacjonarne. Uwaga, uwaga, kręcimy zero siedem zero cztery trzy zero cztery trzy dziewięć zero. Proszę Państwa, ja już się w dzisiejszym programie nakrzyczałam, nagadałam. Teraz pałeczka po Państwa stronie, piłeczka właściwie bardziej.
Kto wie, jakie imię jest w tej kopercie?
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem,
Aj, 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 aj.
Musimy kończyć, proszę Państwa.
sześć, pięć, cztery, trzy,
O, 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 O i jeszcze trzy literki. O, M, M, M.
dwa, jeden, zero.
Tokarczuk, O, M, M, M. cztery tysiące złotych. Zero, nie zero, jeszcze, jeszcze jest czas na telefon.
Czas minął.
Na ostatniego gracza.
Czas Czas minął.
Dopóki jestem na ekranie, dopóki ta koperta jest w moich rękach, dopóki Państwo wszyscy nie dowiedzieliście się, o jakie imię chodzi, jest szansa. Teraz muszę mieć telefon. Teraz. Jaka jest odpowiedź? Odpowiedź za cztery tysiące złotych. Już chwileczkę, zaraz, zaraz, momencik, zaraz wychodzę, spokojnie. Mam jeszcze chyba dwie sekundy. Dwie sekundy starczą na powiedzenie tego imienia. Tylko kto mi trafi do studia? Udało się. Dzień dobry.